Zapraszamy Kamil Łyszkowski, Malbork. Gorące brawa. Kamil przygotowuje się, paski w tej konkurencji są dozwolone. Chwila skupienia zawodnika. Sędziowie gotowi, zasady objaśnione. Czas sześćdziesiąt sekund. Wystartował Kamil Łyszkowski. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Siódme powtórzenie Kamil Łyszkowski, Malbork. Ósme, dziewiąte. Mamy pierwsze dziesięć powtórzeń. Mi zapas, trzydzieści sekund jeszcze. Ostatnie dziesięć sekund Kamila Łyszkowskiego. I czy dociągnie do mytę? Niestety. I ruszyli, D J muzyka. Jeden, dwa, trzy, cztery, Szymon Holesiński. Pięć, sześć, reprezentant Bydgoszczy. Siedem, osiem, dziewięć, mamy dychę. Jedenaście, dwanaście, trzynaste powtórzenie, czternaście, chwila przerwy. czternaście powtórzeń Szymon Holesiński wygląda, jakby mało co na nim zrobiło wrażenie, ale kończy na ten skupienie i wystartował. Pierwsze powtórzenie, drugie idzie, trzecie, wielki powrót Oskara Rocławskiego. Czwarte, mocno noga weszła i jest zaliczone cztery powtórzenia. Walczy dalej, nie poddaje się.
Dawaj!
Dajmy doping Oskarowi.
Dawaj! Oski!
Kończymy na czas. I startuje Marcin Schabowski. Drugie. Trzecie powtórzenie gładko weszło. Czwarte. Piąte. Szóste. Mamy siedem. Mamy ósme. Jest dziewiąte. Mamy dziesięć powtórzeń Marcina Schabowskiego z Gdańska. Jedenaste. Dwanaście. Trzynaste. I będzie walczyło chyba o objęcie prowadzenia. Jest czternaste. Czy idzie na lidera tej konkurencji? Marcin Schabowski, dajcie mu brawa, dajcie brawa Marcinowi. Mamy Marcin Schabowski. Poszedł, ale niesłychanie lekko. Trzecie, czwarte, piąte. Mamy szóste. Jakby nic nie ważyło. Siódme, osiem, dziewięć, mamy dziesięć, jedenaste, dwunaste zaliczają sędziowie, trzynaście, czternaście, mamy piętnaste, szesnaste, siedemnaście, osiemnaście, niesłychanie silny. osiemnaście powtórzeń. Paweł Piskorz obronił tytuł najsilniejszego policjanta. Potężny zapas czasu jeszcze. Czy będzie walczył dalej? Tak, ma jeszcze czas. Paweł Piskorz dwadzieścia powtórzeń. Ruszył Mariusz Pachut pierwsze, drugie, mamy trzecie, mamy czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesięć, jedenaście. Wygląda, że idzie chyba na rekord. dwanaście powtórzeń i mała pauza. Większość zawodników do dziesięciu nie ma problemów, a potem zaczynają walczyć. Mamy trzynaste Mariusz Pachut, czternaste, piętnaste, szesnaste, jeszcze cztery powtórzenia i je będzie równo z Pawłem Piskorzem. Dajmy doping Mariuszowi, żeby pobił może ten wynik. siedemnaście! Jeszcze siedemnaście powtórzeń, ale wielkie brawa! Paweł Piskorz już gotowy i wystartował! Ale przyspieszenie! I zawraca!
Idzie, idzie. Cóż za prędkość, zobaczmy. Bardzo duży zakres rąk. I wraca. Chyba tutaj będzie na rekord. Idzie trzecia długość. Trzecia długość. Tarcza Blumek Bydgoszcz, sto czterdzieści kilogramów. Wygląda na to, że będzie rekord. Wielkie brawa, Paweł Piskorz. Tarcza. I wystarczy jeden, dwa kroki i obejmuje prowadzenie. Odłożył bardzo ładnie. Wielkie brawa, Paweł Piskorz.